W ogóle słychać mnie? Patrzyłeś? O, czekaj. Weź tam zobacz, czy mnie słychać. Słychać mnie? Czy mnie nie słychać, czat? Tak, dobrze słychać. Sebastian, dziękujemy bardzo za, za, za komentarz. Yy, co wam pokazać? Kogo wam pokazać? Kto w ogóle na targi się wybiera dzisiaj? Arturo jest, okej. Zapraszamy wszystkich. trzydzieści osiem osób na live'ie, ludzie, no weźcie mi tu powiedzcie, czy, czy będziemy w ogóle coś kupować, czy nie. Seba, co to za targi? To są targi Evolution w Warszawie, jest mnóstwo wędkarzy, jest to, chłopie, impreza jedna z największych w tym momencie w Polsce i jedna z największych w moim życiu. <laughs> Haha! Dobry ziomek, witaj dobry ziomek. Ej, mamy nawet degustację wina, ty możesz nawet rybkę sobie kupić, nie? Dawaj lampkę, zaraz się nawalimy i będziemy mieć naprawdę wesoło, nie? Dobrze. Nie, ja, ja nie wiem, czy ja y, nie wezmę y, kredytu y, w Providencie, <laughs> chwilówkę i w innych może firmach, bo ja tu jest, normalnie wszystko by mi się przydało, nie? Naprawdę. Muchy, zobaczcie jakie muchy, nie? Boże kochany, przecież to jest w ogóle niesamowite. Witam. Tu pan co ma? Y, ciuszki, koszuleczki.
Dress Code Outdoor, witajcie, cześć. E, tworzę grafiki ręcznie. Wszystko, co jest, macie na kubkach, tak najłatwiej.
Naprowadzasz na kubki, tak?
Znaczy powiem tak, wszystko robię ręcznie.
Bidony widzę, nawet puzzle są.
Wszystko jest. Zaczyna się od kartki papieru.
O, czyli jest jakiś, widzę, zrzut na papier.
Je, jest kartka papieru i, i ołówki.
Ale to rozumiem, ty rysujesz.
Ja.
O, i sobie to naprowadzasz potem na co chcesz.
Od, pro, od, od projektu do efektu to jest miesiąc dłubania.
Okej. Okej.
Eee, no i różnymi technikami na, nanosimy na różne rzeczy, powiedzmy użytku codziennego, mogą być wszystko.
Mhm. Poduszeczki, koszuleczki, widzę dresy, wszystko, tak? Naprawdę super stanowisko, nie?
Okej.
Zapraszamy tu do pana
Dress Code Outdoor cztery siedem box.
cztery siedem Box.
Pozdrawiam, cześć.
Także wbijać mi na targi i proszę tutaj się fajnie obłowić, bo to jest tylko jedyna taka okazja prawdopodobnie w tym roku, gdzie możecie się na... Nie, jeszcze będzie rybomania prawdopodobnie, więc będzie grubo, nie? I dziękuję za udostępnianie live'a. Siema Kuba, siemka Muflon, Muflon władca Sanu. Powiedz mi, czy ty nie jesteś czasem tu... A tu Kaszub Bajs, nie? Zobaczcie, jakie woblery na szczupaka, nie?
Mówię ci o to weź. No to jest do, tu robię.
Powiem wam szczerze, że to na pewno będzie skuteczne, nie? W ogóle, co tu nie będzie skuteczne? Czy jest tu w ogóle coś, co tu nie będzie skuteczne? Jest taka przynęta w ogóle, yy, która jest nieskuteczna. Widzę, że ludzie się zbierają, jest coraz więcej osób. Zobaczcie, co tu się dzieje. A ja na, nadal, a ja nadal nagrywam. W tym roku nie właśnie zbieram na lód.
Zbierasz się na lód, muflon. Jak to ciebie tu ma nie być? Jak ty jesteś głównym widzę, yy, widzem widzów i wszystkich yy, wędkarzy świata. Muflon, ty lód, daj sobie spokój, jest za, nie wiem, pięć centymetrów, za mały, nie no, u nas był, przymroziło, nie wiem, czy w ogóle mnie słychać, bo tu jest taki harmider. Żałuję w ogóle, że nie mam jakiegoś mikrofonu, który mógłby mi po, po prostu pomóc w rozmowie z wami, nie? Kuźnia wędkarska, nie? Mordy.
Chyba jesteś też na pierwszej
Powiem wam szczerze, że jest, jest ciekawie, jest ciekawie, nie? Powiedzcie mi tu w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć. Idź do Piotrka Lipca. Powiedz mi, który to ten Piotrek Lips, bo ja ci tak powiem szczerze, że ja nie znam aż tylu wędkarzy. Yy, powiedzmy ten, pokazuj stoiska. No to już ci pokazuję stoiska. Mordeczko, patrz. Już ci pokazuję stoiska. Poczekaj, wróćmy może tam. Chodź, idziemy zobaczyć przynęty. Wędeczki, nie? Black Crystal. Czekajcie, poprawię sobie kamerę. Co byście chcieli zobaczyć? Co byście chcieli zobaczyć? Ho! To jest taki bardziej fast niż X-Fast. Wędeczki. Do wyboru, do koloru. Tej, nawet coś dla mojej kobiety by było, nie? No ta jest, powiem wam, fajna, fajna, nie? A ta mi się podoba z tym, z tym wstawką, wstawką yy, drewna. A ty coś sobie byś wybrał? O, tu widzę już takie bardziej na grubsze łowienie, nie? Tu już są takie pały na grubsze łowienie.
Pały, ładne.
Powiem wam szczerze, że też by mi się taka pała przydała, nie?
Ale mega wygodne, one mają dolniki, nie?
Dolniki, no a to są Fuji, co to jest?
Nie wiem, są strasznie wygodne. Fajnie się układają.
Dobra. Mordeczki. Tam kawę chyba można sobie zrobić. Ej, ja zaraz idę na kawę, nie?
Ty, mogę, mogę.
Zobaczcie. Mordy. Zobaczcie, tu, tu już ryby, tu już jakie łuki są, nie? Stoi. Czyli, czyli nie wiem, czy się sprawdza ta echosonda w tym momencie, skoro ona już pokazuje łuki. <laughs> Nie no, pewnie jakiś filmik nagrany. A powiem wam tak.
Kurde, browarek, muza.
Dyskoteka, silniczki. Co was jeszcze interesuje? Co was interesuje, mordeczki? Zachęć widzów do udostępniania twojego live'a. Nikt nie udostępnia? Czy udostępniacie? Ho, Berkeley. Ha, tutaj to będzie znowu Kamil. Chodź, idziemy w drugą stronę. Mam plan. No i powiem ci, to, to na pstrągi raczej nie byłoby dobre, nie? I ten kolor przede wszystkim. Co wy o tym myślicie? Co wy o tym myślicie?
Ja chyba będę oszczędzał. O, zobacz, to co chciałeś. Bailboacik, nie? Od razu z miarą do pięćdziesięciu. Oczywiście w Polsce są większe ryby niż pięćdziesiąt, ale to jest taki, widzę, rozmiar y, standardowy, okoniowy. To jest Mikado, y, bardzo fajne są y, schowki na przynęty i na wszystkie inne bajery. Wygodny fotel.
On jest dmuchany.
No zdmuchany, nie? Na wędeczki macie fajnie ten. Nic, tylko wypływać i, i łowić.
No przecież ci nie zabiorą.
Yy, nie, nie biorę, bo nie ma wody. Ty, kra płynie po, po tym. Uchwyciki na wędeczki.
Gdzie jest Łukasz?
No. Nie wiem. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, mordy, idziemy dalej. Patrz ta, co tu się dzieje. Jorzem jest w szoku, nie? To jest tak, jak wieśniak przyjedzie na, na targi wędkarskie do Warszawy, do stolicy. Ja zawsze za koroną, będę zaraz krzyczał korona, nie, bo jeszcze mnie zbiją. Warszowioki. Dobra, ale tu powiem wam szczerze, nie ma co, nie ma co patrzeć na to, kto skąd jest. Trzeba po prostu... Patrzcie na te chcieć przynęty, nie? Ha! Moje ulubione dozbrojeczki. Można sobie kupić, nie? To nie, to, tu nie ma miękkiej gry, tu nie ma miękkiej gry. Zobaczcie, woblery, sandacze, bolenie. Zobacz.
To?
Się zachowuje jak prawdziwa rybka.
To jest wobler, proszę pana, o.
To jest wobler.
Łowiony ręcznie.
Zobacz. Zobacz, jak to pracuje. Zobacz, i panią w ogóle ręka nie boli, nie? Już tak stoi od rana. Nic nie boli ręka, nie? Gdybym nie jadł śniadania, ja bym już tam wskakiwał do tej wody i to gryzł. Dobrze, nie ma kotwic.
To są panowie bolenióweczki.
Bolenióweczki?
Tak.
O, fajne.
Bez steru.
Zobaczcie, coś takiego.
Na Wisłę idealny.
Tak, tak, tak.
On wpada do wody, nurkuje i tak się chwieje. Podszarpuje się go, no różnie mo można go prowadzić.
A to jest powierzchniowy, nie?
Szybko. Yy, no, on jest, on jest silnie tonący.
Tonący, tonący.
Ale jak go pan wyprowadzi nad, nad powierzchnię, no to jest na powierzchni.
Wędka do góry i ogień.
Wędka, drugi ogień i takimi zygzakami można go prowadzić.
Tak jest.
No i boleń w jego łup.
Nie mogę złapać ostrości. Ale naprawdę przyjeżdżajcie, kupujcie, bo tego jutro nie będzie, nie?
No to są... No trzeba to naokoło. Będzie... No, to są, to są różnie, bo to są ręcznie
No tak, dojdą kotwice, tak.
piętnaście gram na weekend to już jest dużo.
robione. Ale można nim walnąć daleko.
Zobacz, jak fajnie to wygląda, nie? Jak się fajnie prezentuje przynęta, nie? I to jest handmade.
Stawiał kolejny klucz. Tam się rzuca.
Dobra.
Pozwolić mu opadać.
Idziemy dalej. Zobaczmy, co tutaj mamy. Jerky. Ha! Kto lubi łowić szczupaki? W tym momencie się odzywać. Ale to nie jest mój ulubiony kolor. Mój ulubiony kolor byłby właśnie ten zielony seledyn, szczupak w paski.
Ty? Tak wygląda cel.
Naprawdę, naprawdę jest sztosiwo. Dużo brokatu. Kto lubi dużo brokatu? Idziemy dalej. Ho! Nie no, to jest sztos, nie? Takich przynęt to nie widziałem nawet w telewizji, nie? Sandacze ktoś na to łowił?
E, nie, na, na to najmniejsze.
Bo tu się pytają. Na to najmniejsze.
Na to najmniejsze tak.
Okej.
No, na Bugu
Jaka cena tego jest?
dwie dyszki, pięć dyszek, siedem dyszek, sto dwadzieścia.
Ho!